Verticon inSPORTline Home to wyjątkowy trenażer, na którym spalanie kalorii to sama przyjemność. Nie ma nic skomplikowanego w ćwiczeniach. Po prostu wsiądź i zacznij wspinać się lub chodzić. Ten symulator wspinaczki ma tak przemyślaną konstrukcję, że dzięki bocznym uchwytom sprawdzi się również jako klasyczny stepper. Jednak angażując ramiona doskonale wytrenujesz wszystkie mięśnie i popracujesz nad wzmocnieniem środka ciała, core. Dodatkowo możesz wyregulować rączki tak, aby ich położenie odpowiadało Twojemu wzrostowi. Sam określasz intensywność ćwiczeń w zależności od tego, jak szybko się poruszasz. Jeśli szukasz jeszcze większego wyzwania, możesz użyć pokrętła sterującego, aby zwiększyć obciążenie nawet o osiem poziomów. Dzięki magnetycznemu układowi hamulcowemu praca trenażera jest bardzo cicha i płynna, a podczas treningu nie ma żadnych wstrząsów. Dodatkowo konstrukcja jest nachylona pod kątem siedemdziesięciu pięciu stopni. Dzięki temu trenujesz w pozycji, która odciąża Twoje stawy. Maszyna oferuje długość kroku do pięćdziesięciu centymetrów. Tylko od Ciebie zależy, jak długie będą Twoje kroki. Na czytelnym wyświetlaczu zobaczysz podstawowe informacje o treningu. Za pomocą przycisku można przełączać się między poszczególnymi wartościami. Jeśli po treningu chcesz przenieść maszynę w zupełnie inne miejsce, umożliwią to praktyczne kółeczka.